Nie znalazłam takiej, poza jednym komentarzem w internecie może, pełni wyrażenia swoich odczuć w stosunku do tego filmu.
Finish that sentence.
Nie powiedziałbym, że Marty Supreme jest powtórką z rozrywki Uncut Gems.
I disagree.
Zabierzmy filmowcom amerykańskim taśmy. Dlaczego filmy tyle trwają?
This drama is very important to me. I can't undercut the drama.
Do kin wreszcie trafia Wielki Marty, albo jak wolałby twój redakcyjny kolega Wielki Marcin. No i możemy zacząć z grubej rury. Twoja obecność jest zupełnie nieprzypadkowa tutaj. Przede wszystkim dlatego, że tego filmu nie lubisz, a przynajmniej nie kochasz, a przynajmniej nie uważasz za wielki, jak sam tytuł wskazuje.
Nie kocham. Nie kocham, nie uwielbiam, tak jak wszyscy. Wystawiłam temu filmowi ocenę sześć. Doceniam go za wiele rzeczy i rozumiem zachwyt, rozumiem, z czego on się bierze, natomiast nie podzielam go, bo być może też nie trafia gdzieś do moich rzeczy, których ja poszukuję i gdzieś, które najbardziej do mnie trafiają.
Czyli to bardziej kwestia jakiejś takiej osobistej rezerwy u ciebie.
Osobistej rezerwy, ale mam wrażenie, że też trochę zmęczenia Safdimi.
Uuu.
No jest spójny stylistycznie z tym, co było wcześniej, a zarazem jest bardziej zachowawczy. Widać w nim takie przygotowanie pod większą grupę widzów. Tutaj mamy no, rzecz, której ja bardzo nie lubię, czyli te napisy y, określające lokalizację <laughs> w filmie. Jakby tego się niekoniecznie po nim spodziewałam. To mi trochę przeszkadza, że te wrotki z każdym filmem zamiast być odpinane, to są zapinane jeszcze mocniej i to jest taki dość specyficzny przeskok. Tym bardziej, kiedy mamy jeszcze twórcę, który tak mocno bazuje na tej e, tradycji filmowej. Jest zresztą taki dość ogólnie panujący żart, że każdy ten kolejny film to jest po prostu po godzinach e, Martina Scorsese, tylko w nowej odsłonie. Jest dalej ten klasyczny amerykański storytelling i wszystko pod ten amerykański storytelling jest tak naprawdę układane, co nie jest moim zdaniem wcale aż tak postępowe i aż tak rewolucyjne w tej filmowej zabawie. Nie mówiąc Scorsese, ale też można odwołać się do samej e, twórczości dziewięćdziesiątowej przede wszystkim Abla Ferrary, który tu występuje, bo to też e, stylistycznie gdzieś jest w podobnym duchu utrzymane i też ten casting jest <laughs> nieprzypadkowy zdecydowanie.
To jest ciekawe, co mówisz, bo wydaje mi się, że ten zarzut o powtarzalność pewnych motywów albo pewnych form wyrazu właśnie braci Safdie dałoby się też opisać jako konsekwencję.
Mhm. Tak, tak.
Konsekwentne realizowanie cały czas tego samego pomysłu na kino.
Mhm.
Moim zdaniem w ogóle bracia Safdie, a w tym momencie Josh Safdie, no bo Benny poszedł być może trochę w innym kierunku, są w ogóle najciekawszymi amerykańskimi twórcami, powiedzmy ostatniego dziesięciolecia. Oni i Sean Baker jako, jako jacyś tacy twórcy, którzy chwytają pęd współczesności i z tego pędu tworzą tło do mm, ostatecznie, wydaje mi się, jednak bardzo różnych opowieści.
Mhm. Mhm.
Nie powiedziałbym, że Marty Supreme jest powtórką z rozrywki Uncut Gems albo powtórką z rozrywki Good Time, niezależnie od tego, że tempo tych filmów faktycznie jest podobne, no i na pewno znajomość poprzednich filmów jakby pokazuje pewną drogę autorską e, tych twórców.
Mhm. Mhm. Uświadomiłam sobie, że po prostu gdzieś tam ten przepis się wykończył. Przepraszam, że się czepiam tego szczegółu, ale dla mnie te napisy wskazujące miejsce akcji to jest szczegół, ale to jest ważna decyzja narracyjna, bardzo dosłowna, bardzo dobitna i w momencie, w którym masz film o strukturze budowanej tak, ping-pongowej, ping-pongowej jak najbardziej, ale równocześnie asocjacyjnej, bo tam te skojarzenia pomiędzy ujęciami pozwalają ci normalnie stwierdzić, yy, gdzie się akcja dzieje, a nawet jeśli ci nie pozwalają, to w gruncie rzeczy tylko intensyfikuje doświadczenie.
Ping-pongowej, swoją drogą. Hmm.
I get nervous laughter sometimes.
Muszę powiedzieć, bardzo doceniam występ Chalamet tutaj. To jest aktor, którego trochę spisywałam na straty przez ostatnie lata, co mam wrażenie, że często się zdarza, kiedy masz postać występującą tak gęsto, tak intensywnie w filmach, ale też w mediach po prostu jako, jako osoba publiczna, też związaną z pewnym typem e, ról, również swoją fizycznością, swoją, swoją urodą e, i przewracasz to tutaj.
Mhm.
Chalamet ma tutaj okazję wreszcie sprawdzić się w filmie, który stoi całkowicie na jego barkach i faktycznie go gdzieś tam, przynajmniej, przynajmniej pod względem aktorskim, swoją karierę trochę wywrócić na drugą stronę.
W nim dokładnie tkwi odpowiedź na te zarzuty, które stawiasz o powtarzalność. To znaczy, to są jednak wszystko opowieści o bohaterach bardzo dobrze zdających sobie sprawę z reguły rzeczywistości. Wydaje mi się, że Timothée Chalamet jest trochę inną postacią, postacią, która w tej grze wierzyłaby, że może zmienić bieg spadania owoców, tak żeby te owoce leciały do góry. On jest w stanie...
Może zebrać wszystkie naraz.
Tak, dokładnie. On jest w stanie zakrzywić reguły rzeczywistości. Wierzę, że świat będzie wyglądał dokładnie tak, jak on chciał, żeby, żeby ten świat wyglądał, jednocześnie będąc bardzo ciekawym bohaterem tego okresu, w którym występuje, lat pięćdziesiątych. On jest postacią, która w tych latach pięćdziesiątych nie jest za mocno osadzona, jest postacią mega mocno uciekającą od teraźniejszości. Zresztą soundtrack tego filmu bardzo mocno to podkreśla. Soundtrack, który niejako gra w jego głowie hity lat osiemdziesiątych i ten jego cel, spojrzenie w przyszłość, tworzy nieco inną opowieść w obrębie tego świata.
You want to get physical? Like an ape?
Od zera do bohatera to jest zła nazwa. Ani nie jest sam przeciw wszystkim. Jest trochę takim bohaterem, ja zawsze opisuję właśnie Po godzinach, jako film, w którym ten główny bohater czyta Henry'ego Millera, po czym spotyka quest giverów. To tu jest trochę na odwrót. On sam jakby próbuje te, stworzyć tę sytuację. Że masz te cutscenki w ogóle w grze, że on, on je sam stwarza.
Mhm.
On jakby był sam ich reżyserem w ogóle, co bardzo dobrze wychodzi w tym wątku z Gwyneth Paltrow i, i jej mężem, to, to bardzo widać.
Jasne.
I to są z perspektywy scenariusza ciekawe wątki.
To jest ciekawe, jak prześledzi się wybory czysto castingowe w tym filmie, no bo mamy Timothéego Chalamet, człowieka, który od lat próbuje udowodnić wszystkim swoją wartość, nawet podczas tej kampanii oscarowej bardzo mocno naciska na to, żeby tego Oscara mu wreszcie wręczyć. Mamy Gwyneth Paltrow, czyli e, aktorkę, która no od dłuższego czasu na ekranie w rolach topowych już się nie pojawia. Gra tutaj przebrzmiałą gwiazdę, która wchodzi z nim w romans. Mamy Kevina O'Leary'ego, biznesmena, e, amerykańskiego, który gra biznesmena amerykańskiego, tworzą jakieś takie zupełnie magnetyczne poczucie właśnie organiczności tego filmu, tego, że on powstał e, z prawdziwych emocji, prawdziwych impulsów, prawdziwych frustracji.
Mhm.
W tym sensie ta anegdota o Timothée Chalamet, który kilka lat uczył się mm, trenować ping-ponga, e, tenis stołowy uprawiał codziennie po godzinach po to, żeby, e, żeby móc wcielić się w tę rolę.
To jest piękna oscarowa historia.
Oczywiście, ale też ironiczna w obrębie samego filmu. Filmu, który zadaje pytanie, czy warto tak mocne wysiłki koncentrować na jednym konkretnym celu i czy ten cel nie, przyszło, nie przysłania czasem rzeczy być może istotniejszych. E, tak jak to dzieje się w życiu bohatera mm, Timothée'ego Chalamet.
To ci tutaj faktycznie przyznam rację, że jest jedna ciekawa rzecz w tym wątku tenisa stołowego, że często w tego typu opowieściach jednak fakt, że to jest tenis stołowy, dany instrument, matematyka czy coś, to ma znaczenie, że to jest ta konkretna rzecz. W przypadku Martiego e, ta postać i ta historia jest tak zbudowana, że, może, że możesz, stwierdzasz po jakimś czasie, że to nie ma znaczenia, że to jest tenis, że to nie chodzi wcale o tenisa.
Hmm. Tak, temu bohaterowi nie, aż, nie chodzi aż tak bardzo, ale wydaje mi się, że tenis jest mądrze wykorzystany, nie? Jako sport, w którym jednocześnie bardzo trudno jest y, utrzymać oko na piłeczce, utrzymać oko na, na tym, co jest istotne, co jest kluczowe, a z drugiej strony on też y, w obrębie tej Ameryki lat pięćdziesiątych jest takim sportem trywializowanym trochę, nie?
Mhm. Mhm.
Przynależącym do, y, do chłopców, do, do nie aż tak poważnych, nobliwych dyscyplin, jak chociażby tenis po prostu, nie?
Mhm. Ja mam wrażenie, że on w ogóle jest gdzieś tam trywializowany do, do dzisiaj i to nawet tak symbolicznie.
Tak.
Sama budowa, struktura tego sportu pozwala na to już właśnie w tej, w tej warstwie symbolicznej, takie, takie mam wrażenie. Generalnie uważam, że ten film ma dużo w sobie takiej spójności. Tam się wszystko zgadza. Być może aż za bardzo. A być może jest, ten film stoi jednak w jakimś takim dziwnym rozkroku pomiędzy y, wielką odwagą, y, a mimo wszystko właśnie tą zachowawczością. Dlaczego ten film trwa dwie i pół godziny? To jest też moje <laughs> bardzo ważne pytanie w tej dyskusji. Mam taki postulat. Zabierzmy filmowcom amerykańskim taśmy. Dlaczego tyle, dlaczego filmy tyle trwają? Kiedyś tak nie było. <laughs> Kiedyś mogły trwać półtorej godziny.
You think it's that simple? Yeah, I do.
Tym bardziej się cieszę, że studio Filmwebu było dla ciebie okazją do tego, żeby wyrazić te obawy i niepokoje do, do, dotyczące Wielkiego Martiego.
Dziękuję za zaproszenie.
No właśnie, czy Marty jest wielki, czy średni, czy mały, możecie oczywiście pisać w komentarzach. To było Mówi się, Julia Palmowska, Maciej Satora. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.